Dzień dobry. Witam Was bardzo cieplutko. Z tej strony Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w czytaniu na grudzień 2023. Szczególnie ciepło i serdecznie witam zodiakalne wagi, ponieważ to jest prognoza dla Was na ten miesiąc. To już jest ostatni miesiąc tego roku i chciałabym Wam z całego serca za ten rok podziękować. Mam nadzieję, że spotkamy się również w przyszłym roku. Chciałabym też poinformować Was, że już zbieram zapisy, a także wykonuję prognozy na rok 2024. To są takie rozłożenia, które obejmują wszystkie sfery życia, czyli pracę, finanse, uczucia, szanse, możliwości, potencjały i zagrożenia, które będą miały miejsce, które są w takim potencjale na rok 2024. Także jeżeli jesteście zainteresowani taką prognozą, zapraszam do kontaktu mailowego. Też wykonuję portrety tarotowe, indywidualne, karmiczne, partnerskie, które opracowuję bazując na dacie urodzenia. Czyli to nie jest losowanie kart, to jest powiązanie pomiędzy wielkimi arkanami tarota i datą urodzenia. To jest taka analiza osobowości, analiza drogi życia, bądź też analiza związku. Zapraszam Wasze psiaki do mojego hoteliku domowego, mojego, naszego, ponieważ prowadzę go razem z mężusiem. I już przechodzę do czytania. Najpierw wylosuję dla Was runę na grudzień. Algis. Jesteś chroniony. Jesteś chroniony i otwórz się na przekazy z góry. Algis to są znaki, sygnały, informacje, przekazy, wiadomości, które dostajemy od Boga, od Wszechświata, od innych. Ktokolwiek pojawi się w Twoim życiu w grudniu, to nie jest osoba przypadkowa. Cokolwiek zdarzy się w Twoim życiu, da początek w dalszej perspektywie czasowej czemuś ważnemu, czemuś większemu, czemuś, co przyczyni się do poczucia przez Ciebie takiego bezpieczeństwa, takiego poczucia bycia zaopiekowanym przez wszechświat. Bardzo piękna energia. Bardzo możliwe, że w grudniu będziecie też załatwiać jakieś sprawy, które mają Was zabezpieczyć na przyszłość. Tutaj może chodzić o ubezpieczenie życia, ubezpieczenie domu. Tutaj może chodzić o wszelkie umowy, które w jakiś sposób zabezpieczają Ciebie bądź Twoich bliskich, Twoją rodzinę, bądź też Twoje dobra. Ta runa mówi, nie bój się, nie masz się czego bać, nic niebezpiecznego Ci nie zagraża. Ale na pewno jest to runa osób zabezpieczonych, czyli jeżeli masz coś, co chciałbyś zabezpieczyć, ochronić, to to zrób. Słuchaj znaków, słuchaj swojej intuicji. Algiz to jest channeling, to jest taki głos wewnętrzny, takie uczucie, które pojawia się w środku, za którym warto podążać. W Algiz ufamy sobie, ufamy wszechświatowi i dlatego powinniśmy za tego typu przekazami podążać. Dobrze. Zobaczymy, co ma Wam do powiedzenia Quantum Tarot. 6 buław, sprawiedliwość, kapłanka. Jakieś zwycięstwo, tak? Jakieś zwycięstwo, może w jakiejś sprawie formalnej, prawnej, urzędowej, rozwodowej, jak najbardziej. Kapłanka działa zakulisowo, przechytrzysz kogoś, ale bez szkody, bez krzywdy dla innych. W szóstce buław mogą Ci pomóc osoby z otoczenia, mogą pomóc członkowie rodziny, mogą pomóc też w przypadku kapłanki przyjaciele i przyjaciółki, osoby zaufane. Tutaj też się kogoś konsultujesz, zasięgasz rady albo sama jesteś, czy też sam jesteś osobą, która takich udziela. Tu jest też doradztwo prawne przy tej sprawiedliwości i kapłance, które jest Ci potrzebne, żeby odnieść w jakiejś sprawie sukces bądź zwycięstwo. A więc radź się bardziej doświadczonych, radź się osób, które posiadają wiedzę, której Ty nie masz. Bazuj na doświadczeniach innych, żebyś Ty sam nie musiał zbierać tych doświadczeń i żeby Twoja droga była lżejsza.
Główna energia tego miesiąca księżyc. Tak, możesz być w takim punkcie w grudniu, gdzie nie wiesz, dokąd podążasz. Nie wiesz, co jest za rogiem. Jest jakieś poczucie, faktycznie, jak mamy Algiz, poczucie zagrożenia. Ale to poczucie zagrożenia wynika z braku rozpoznania danej sytuacji. Być może wynika też z braku wiedzy, z braku dostępu do jakiejś informacji. Ty te informacje możesz pozyskać za pośrednictwem kapłanki. Dużo czytając, słuchając znaków, szukając odpowiedzi w sobie, to też jest karta intuicji. Wiele, wiele ci się wyjaśni, jeżeli zapytasz sam siebie, co robić w danej sytuacji. Intuicja cię w tym miesiącu nie zawiedzie. Jeżeli poczujesz, że sam nie masz dostępu do tej intuicji, to popracuj nad nią, ćwicz intuicję. Albo korzystaj z intuicji innych, szczególnie jeżeli masz do czynienia z kimś w typie kapłanki, ezoteryk, wróżka taka jak ja, tak? Terapeuta, psychoterapeuta, fitoterapeuta. Kapłanka to jest ktoś, kto zajmuje się ziołami. Księżyc to jest działanie płynami, bardzo możliwe, jeżeli będzie jakikolwiek problem zdrowotny, problem też z bezsennością w przypadku księżyca, to możesz tutaj zadziałać ziołami. To możesz tutaj zadziałać na zasadzie płynów. Płyny, które będziesz przyjmował, uzdrowią cię, usprawnią pozyskiwanie wiedzy, usprawnią czy też wpłyną na umiejętności kognitywne, poznawcze. Być może będzie też można komuś pomóc. Osobie starszej w typie kapłanki, to może być mama, babcia, która ma problemy natury starczej, ale brzydko to brzmi. Chodzi mi tutaj o zmiany demencyjne, chodzi mi tutaj o wszelkie choroby związane z umysłem, z nabywaniem wiedzy, z mózgiem, gdzie możemy faktycznie zaradzić temu, kontaktując się z kimś w typie kapłanki. Także Jeżeli będziesz miał taki problem, jak najbardziej ja mogę pomóc. Ja teraz mocno szkolę się w obszarze olejków CBD. Sama zaczynam je stosować po to, żeby się uzdrowić, żeby poprawić koncentrację, żeby poprawić swoje umiejętności poznawcze. Także jak najbardziej możesz tutaj zadziałać, żeby przy tego typu schorzeniach komuś pomóc. Też księżyc pokazuje, to nie jest reklama oczywiście, ale tak mi się nasunęło. Ja oczywiście we wszystkim widzę znaki. Po prostu taką jestem osobą i też nieprzypadkowo zajmuję się tym, czym się zajmuję, ponieważ dla mnie wszystko jest informacją. Też księżyc pokazuje, że jesteś w trakcie zmiany życiowej. Nie wiesz, co jest za rogiem. Być może tracisz grunt pod nogami, być może masz poczucie, że ta niewiadoma, która ci towarzyszy, powoduje lęki, powoduje niepokoje, powoduje bezsenność. Masz brak poczucia bezpieczeństwa, bo tak dzieje się w przypadku księżyca. Jesteś w punkcie dużej zmiany życiowej, być może już zmiany nieodwracalnej, ponieważ tak dzieje się w przypadku księżyca. I z tej przyczyny jest to miesiąc dla ciebie bardzo ważny, ponieważ jesteś w zupełnie nowej sytuacji, w zupełnie nowych okolicznościach. Bardziej kierujesz się czuciem, aniżeli jakimiś racjonalnymi przesłankami. Natomiast Algiz przypomina, jesteś chroniony, jesteś zaopiekowany. Wyzwanie tego miesiąca: intelekt, myśli, królowa mieczy. Też konkretna osoba, przedstawiciel, przedstawicielka powietrza, czyli tak jak ty, waga, a także wodnik i bliźnięta, to jest ktoś, kto za dużo mówi, to jest ktoś, kto sypie pomysłami, które owszem, dla niego się sprawdziły, dla ciebie niekoniecznie mogą się sprawdzić. Owszem, tak jak powiedziałam, korzystaj z rad innych, bazuj na doświadczeniu innych, natomiast ponieważ masz w sobie silną potrzebę poczucia bezpieczeństwa, poczucia, że twoja sytuacja jakoś się wyklarowuje, rozjaśnia, Możesz podążać za pomysłami, za wskazówkami innych, które niekoniecznie się dla Ciebie sprawdzą. A więc ta potrzeba bycia bezpiecznym może powodować, że wybierzesz niewłaściwy kierunek. A więc zwróć na to uwagę. Co jest tutaj w podstawie? Co jest ukryte? Wszechświat. Wszechświat leży u Twoich stóp. Wszechświat ma bardzo wiele Ci do zaoferowania. To, co dzieje się teraz u Ciebie, jest niejako takim magicznym, bardzo głębokim procesem zachodzącym w Twojej podświadomości, która jest tutaj sygnowana przez księżyc. Nie bój się. Idź w tą ciemność. Kieruj się czuciem, kieruj się tym wewnętrznym głosem. Miej zaufanie. Co z przeszłości wpłynęło na obecną sytuację? Rycerz kielichów i pierwsza połowa miesiąca. 4 buławy, bardzo radośnie. I druga połowa miesiąca, 2 monety. Myślę, że to będzie miesiąc bardziej takiego zatrzymania się, przystanku, uspokojenia emocji, też jakichś stanów emocjonalnych, wejścia głęboko w podświadomość, żeby zobaczyć, co w tej podświadomości siedzi, co tak naprawdę koniec końców tobą kieruje, bo tak naprawdę to podświadomość kieruje naszymi reakcjami, wyborami, decyzjami, tak? A więc tutaj musisz nabrać zaufania do siebie, musisz nabrać zaufania do wszechświata. Tutaj bardzo możliwe, jak mamy Królową Mieczy w wyzwaniu na ten miesiąc, że ty będziesz raczej szukać samotności, będziesz bardziej do środka, bardziej ze sobą. Będziesz być może, bo Królowa Mieczy odcina, odcinał albo zostaniesz odcięty, odcięta przez kogoś z racji tego, że no już ta osoba nie jest z tobą kompatybilna, ona już należy do innej rzeczywistości. Ty jesteś teraz w procesie zmiany, w procesie przejścia w tym księżycu do nowej rzeczywistości, do nowej sytuacji, na nowy poziom wibracji. A więc bardzo możliwe, że będą tutaj jakieś pożegnania, które tak naprawdę dzieją się w sposób naturalny, niemniej jednak emocjonalnie może to być trudne, tak? Możesz być zagubiony.
w tym miesiącu. Możesz mieć jakiś brak rozeznania w sytuacji, w której jesteś. Tu jest takie rozpaczliwe w tej Królowej Mieczy szukanie sensu w tym, co się dzieje. Potrzeba określenia czegoś, nazwania czegoś, zintelektualizowania czegoś, co może nie być możliwe, tak? Bo ty masz tutaj do czynienia po prostu z czymś większym od ciebie i z czymś, co jest bardzo płynne, co bardziej dzieje się w obszarze emocji i wibracji, a więc tym samym jest bardzo nieuchwytne. Nie masz się czego uczepić i to cię niepokoi, tak? Może nie uczepić, bo to jest złe słowo. Nie masz się czego chwycić i to cię niepokoi. Natomiast świat cię trzyma. Wszechświat cię trzyma. Ta Królowa Mieczy też może być kimś, na przykład mamą, na przykład przyjaciółką, która już należy do osobą, która negatywnie oceni twoje postępowanie, która będzie ci prawić morały, która będzie próbowała przywrócić cię do porządku, która patrzy na świat, na wszystko rozumowo, z pozycji intelektu. Ten rycerz kielichów to jest jakiś szalony czyn z przeszłości, który postawił cię tutaj w sytuacji księżyca. To jest jakiś poryw serca. To może być konkretna osoba, która cię porwała i teraz ty jesteś w związku, który, czy też w relacji, czy też w sytuacji, którą trudno określić, trudno nazwać, w której masz jakiś brak poczucia bezpieczeństwa. Też te karty pokazują, że zamkniesz się w domu, że będziesz szukała samotności i że jedynymi osobami, które będą miały do ciebie dostęp, to jest tylko bliskie otoczenie. To jest rodzina, to są członkowie rodziny, to są dzieci, to są bardzo bliscy przyjaciele, ale te relacje też możesz bardzo ograniczyć, żeby osiągnąć jakiś spokój, żeby nie słuchać czyjegoś opiniowania twojej osoby i twoich czynów, żeby nie słuchać czyjegoś narzekania. Ta czwórka była w pierwszej połowie miesiąca, to są radosne chwile w rodzinie, z bliskimi. Czwórka buław to są spotkania towarzyskie w bardzo wąskim gronie, ale bardzo radosne, dające nam poczucie bezpieczeństwa. Tutaj możesz w tym miesiącu oceniać, komu możesz zaufać, a komu nie, tak naprawdę.
Tutaj możesz oceniać, kto idzie dalej z tobą w stronę tego księżyca, a kogo zostawiasz za sobą, tak? Z końcem tego miesiąca dwójka monet może się pojawić jakieś źródło dochodu, którego wcześniej nie przewidziałaś. Może się pojawić jakiś człowiek, z którym wejdziesz w spółkę, we współpracę. Może się pojawić też potencjalny partner bądź partnerka. Jeżeli doskwiera Ci samotność, bo to jest ta królowa mieczy, to dwójka monet może pokazywać przypadkowe spotkania, choć to też się może już realizować podczas tych spotkań tutaj, które będzie skutkować wejściem w jakąś relację, w jakiś związek. Także w dwójce monet Aleister Crowley mówi o tej karcie zmiana. Tylko czy wchodzisz w tą zmianę odważnie? Czy decydujesz się na tą zmianę? Czy ta ścieżka, która się dla ciebie otwiera, której wcześniej nie było, jest czymś, w co ty chcesz wejść, w czemu ty chcesz się oddać, w czym ty widzisz potencjał. W dwójka monet pokazuje wahanie, pokazuje rozważanie wszystkich za i przeciw, pokazuje niepewność. Natomiast jeżeli nie wejdziemy na drugą stronę lustra, to nie zobaczymy, co się po tej drugiej stronie kryje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wszystkiego najlepszego, wspaniałych świąt i do usłyszenia. Pa, pa.